Cześć, z tej strony Łukasz, szalony driver ze Szczecin Aloud. Na początku chciałem bardzo podziękować za lajkowanie pierwszego odcinka. Bardzo mnie to ucieszyło i uradowało, bo było dużo więcej niż oczekiwałem, czyli te moje 6 lajków. Dzisiaj kolejna podróż. Jest piątek. No niestety weekend się zbliża, ale w trasę trzeba jechać. Nie jestem zbyt załamany tym, gdyż jadę w konwoju z kolegą, jedziemy na dwa auta do Włoch, więc będziemy mieli chwilę, żeby porozmawiać na CB Radiu, a i również spędzimy razem weekend, więc na pewno coś się będzie działo. Lecę do Włoch 100 km od Adriatyku, tam szybka zrzutka, załadunek, no i do Bergen, do Norwegii. No a z Norwegii pewnie do Niemiec i tam już czekać będzie mnie podmiana. No takie kółeczko to będzie około 6000 km, więc będę miał co jechać. No ale wolę takie długie trasy, gdzie mogę tylko raz zagruzić, zabezpieczyć towar i lecieć przez kilka tysięcy kilometrów, niż muszę otwierać pakę dwa razy dziennie i rozładowywać lub ładować towar. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać, o co chodzi przy wyprzedzaniu dwóch tirów, dlaczego robimy to tak wolno, dlaczego denerwujemy wszystkich ludzi z osobówek. Może też uda się pokazać troszeczkę technicznych spraw z hamowaniem na górkach, bo niestety 40-tonowy zestaw nie jest tak łatwo wyhamować. Więc oglądajcie i mam nadzieję udanej zabawy. Jestem właśnie na słynnej A9, którą przemierzał nasz bloger Damian, gdy jechał na stopa do Wenecji. My jedziemy dzisiaj w stronę San Marino, kilka kilometrów przed mamy zrzutkę. Mówię mamy, gdyż ciężarówka przed nami to mój kolega z firmy, jedziemy w konwoju na dwa auta. Chcemy też spędzić weekend nad Adriatykiem. Zobaczymy, czy się uda. Wszystko zależy od tego, czy zdążymy na pociąg w Austrii, który przewiezie nas do Włoch. Niestety nie możemy zrobić tego na kołach, gdyż jest dzisiaj od 15 zakaz i byśmy musieli po prostu stać do poniedziałku. A już za moment zobaczycie, co oznacza hasło tiry na tory.
Wjeżdżamy teraz na pociąg. Jest tu bardzo, bardzo wąsko. Proszę uważać, nic nie uszkodzić.
Trak oznacza białego tira na szosie. Wielkie K oznacza mojego tatę. Tata gna. Walą w powietrze kłęby dymu niebieskie. Zawsze sam w porozświetlanej szoferce. Niedorzeczna poniewierka. Szaruga droga, nie bardzo piękna. Na horyzoncie gęsta mgła oka. K. Niech straszne muszą hasła tiry na tory. Dociska gaz. Podobne hasła drogi K. Zanim odjedziesz tam, gdzie nie będę szukał cię. Powiedz, jak po krętych drogach poruszać się. Niedorzeczna poniewierka. Szaruga droga, nie bardzo piękna. Chylą się drzewa szosałka oka.
No jestem. Skręcasz w lewika na autostradę i później prosto.
Za 50 metrów w lewo.
Pawcio, Pawcio, słyszysz?
Słyszę, Bociu, gdzie ty tu pojechałeś? W Lewika, nie?
W lewika na autostradę i mnie zobaczysz i prosto, i prosto tniesz.
Widzę cię, widzę.
Czekasz na tym przejeździe, tak?
No już właśnie ruszyłem.
Dobra, ja powoli jadę, bo tu zaształowałem. No i prosto i pod tym mostem w lewo, nie?
No już cię widzę.
Właśnie jestem po rozmowie z moją spedytorką, którą <laughs> bardzo ciepło pozdrawiam. Ale no nie mogę ze śmiechu, gdyż przy moim pytaniu, ile mam pieniędzy na karcie firmowej, dostałem odpowiedź dość, by pójść na tirówki, <laughs> więc no nawet ludzie, z którymi pracujemy, biorą nas stereotypowo. Naprawdę <laughs> wielki szacun. Będziecie mieli okazję zobaczyć coś, co chyba kochają wszyscy użytkownicy osobówek, a zatem wyprzedzanie się dwóch tirów z różnicą 2 km na godzinę. Dlaczego tak się dzieje? Każdemu z nas zależy na czasie, a mamy tak zwane kagańce, ograniczniki, gdzie możemy jechać 90 na godzinę plus minus 2 km. Zależy to od auta, jak jest ustawione. Dlatego gdy ktoś jedzie 87 na godzinę, ja lecę 89, nie będę się za nim wlókł, tylko wolę go wyprzedzić, bo przy następnych 10 minutach to daje naprawdę dużą różnicę. A może jest to też ktoś, kto jedzie do tej samej firmy co ja, więc dlaczego miałby być szybciej załadowany?
Za kółkiem spędzam dnie i noce, taka praca. Wszystkie motele i zajazdy dobrze znam. A gdy na krótko do rodzinnych stron powracam, tamte dziewczyny z trasy wciąż w pamięci mam. Spragnione szczęścia dzieci, męża swego kąta, gotowe z każdym, kto je zechce dzielić los.
Troszeczkę mam źle ustawioną kamerę, następnym razem spróbuję to poprawić, żebyście mniej więcej widzieli. O. Tak to mniej więcej w lustrach wygląda.
Widzieliście, mam nadzieję, dał mi długimi, to znaczy, że już spokojnie mogę się chować. Jako że mamy 17 metrów długości, nie zawsze dobrze widać, czy już wyprzedziliśmy, czy nie. Przede wszystkim w nocy, mimo że mamy obrysówki, ale prawdziwy driver zawsze, zawsze, nawet jak jest dobra widoczność, pokazuje, że już mu nie przeszkadza, żebyśmy się chowali, że już jest nasza odległość na tyle dobra, żebyśmy mu nie zagrażali.